Siemka, z tej strony Son Uzumaki Ichigo. Dzisiaj wam pokażę taką jedną fajną gierkę na przeglądarkę Combat Online. Jest to gra typu F P S, strzelanka, ale można tu też tworzyć mapki, robić parkour, no i nawet wyścigi są. Także polecam. Pokażę wam, jak, jak się tutaj strzela. Na tej mapce akurat dużo dobrych graczy gra. Jest bardzo popularna. Samym pistoletem ich zjadę, zobaczycie. <laughs> Nie no, nie wiem, jak mi pójdzie, ale no kurczę. Hmm. Spam killing. No ale trzeba, trzeba się rozgrzać, tak? No, przetestujmy to. Pyk, bez, bez podglądania, bez skupa. Pyk, leżysz gościu, pyk, leżysz. A, ktoś mnie zwinął lepsz, lepszą snajperką, która na strzała zwija. Ta, tą, co ja miałem, to na dwa strzały takie zwykłe, albo jeden strzał, ale w głowę. Co ty tu kampisz, chłopcze? Oj, chłopcze, chłopcze. Let's go, let's go. No znowu, no teraz już nie przeżyję, gościu. Koniec takiego. Nie ma takiego bicia. Co ty to, kurde, synek? Patrz. Główeczka. Siema. Siema. Zwijajcie się stąd. Dobrze, troszkę, troszkę asysta była.
Jest to fajna gierka darmowa, dość płynna. Polecam, polecam. O, jakiś Polak chyba wskoczył. Jakiś Wojtek. Polacy też tu grają. O, jest. Siema Wojtek. G. Dobrze. No nic, może zaprezentujmy poważniejszą broń. Pyk. Pyk. Jednostrzałowiec. Pyk. Oj ty. Tutaj można troszkę skakać i to troszkę utrudnia innym graczom trafienie. Takie zabiegi były stosowane między innymi w Wolfenstein Enemy Territory. Stara gierka, nie wiem, czy jeszcze ktoś w to gra. Gdzie ty? Gdzie ja jestem? U ciebie, gościu. U ciebie. U ciebie. W sensie... Ale gdzie dokładniej? Mm, tunel. Wygląda na to, że moja drużyna wygra. Zostało siedemnaście sekund. Lewy czy prawy tunel? Kolego, to jest tylko jeden tunel. <laughs> Ten tutaj, nie ma innych. Siema, siema. O ty, tam jest jakiś jeden cwaniaczek. Trzeba go... Widzę cię, <laughs> widzę cię. I see you. Dobra. Turek, no. Tutaj najczęściej do, dobrzy gracze to są albo z Turcji, albo z Pakistanu, albo z Indii. Ewentualnie, no. Później to bym obstawiał Polska i U S A. Rosja może też tam gdzieś, gdzieś troszkę dalej. No. Polaków tutaj mamy dobrych.
Dobra, do tunelu, gościu. Siema. Powiem wam, że nie jestem tak całkiem skupiony, także, także nie idzie mi jakoś perfekcyjnie. No ale przeciwników też nie ma zbyt trudnych akurat, więc jakoś to leci. Tu, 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 tu. Pewnie, ale gram zazwyczaj na gweście. No mam tutaj konto dość popularne, ale na razie nie będę. Na razie jestem anonimowy. Jeszcze nikt nie wie, jakie jest moje konto. Nieźle. A te skiny to jest dziadostwo. Kurczę. Trzeba ich na konkreta wziąć z bliska. Pyk, pyk. No. No, chciał mnie ugrać. Ale to ja ugrałem jego. Patus. <laughs> Odezwał się gościu. Cyk, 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 cyk. No i pięknie. Pokazać ci mojego skina? Pewnie, dawaj. To będzie coś epickiego. No i tak to jest. No zazwyczaj grają w to dzieciaczki, no ale starsi gracze też są. Spotkałem paru po czterdziestce, więc no, więc nie ma reguły tak naprawdę.
Nie ma reguły. Jak się jest dobrym graczem, to na pewno się znajdzie kilku dobrych, którzy będą wyzwaniem, bo dużo tutaj gra y, graczy takich dobrych, pro playerów, można powiedzieć, tutejszych. Dość długo już grają, nie? Do tunelu. Dobra. Dobrze, będziemy kampić z Wojtkiem. <laughs> Oj ty, co jest? Dobrze. Gram bez dźwięku, bo tutaj dźwięk jest dość zbugowany, przynajmniej u mnie. Wolę mieć spokój. Selam, selam. No i chciałem być kulturalny, no i co? No co jest, gościu? Granatami ciepią. Oj ty. A ty kurcze. Moja broń to jest taki shotgun jakby. Taki ulepszony. Podobno w prawdziwym życiu ten Arm Striker, Arm Striker, tak? Jest dość średnią bronią. No a tutaj jest, jest oro z tą bronią. W takich masówkach zwłaszcza. Na tej mapce, takiej króciutkiej, no bo na długiej mapie to jednak taka broń byłaby dość słaba. Na długich mapach wiadomo. Snajperka przede wszystkim. No i tak to leci. Powolutku. Widzicie, na razie nie ma jakichś mocnych graczy. Ale coś kombinują, jak widzicie. Rzucają granatami, robią uniki. Także to są tacy być może dorlo, do, do, dorośli, ale, <laughs> ale no tacy troszkę sezonowi. Chociaż, chociaż jak ja to pierwszy raz grałem, to też mi dobrze szło, więc to nie jest tak, że trzeba mieć od razu skilla, znaczy się doświadczenie.
Bo można od razu golić nawet takich lepszych zawodników. Najważniejsza jest wczuta. Przynajmniej u mnie. Im dłużej gram, tym tak naprawdę mniej mi się chce grać i słabiej mi idzie. Dawaj pytanko, kolego, kolego. No, staram się być kulturalny dla graczy. No ale jak to często bywa, oni nie zawsze są kulturalni. Ale tu powiem szczerze, że tutaj jest, jak na grę internetową, to jest tutaj dość fajny poziom. Można się dogadywać z ludźmi. Chyba lepszy niż w Counter-Strike'u, czy, a na pewno lepszy niż w, w Metinie dwa na przykład, nie? Także klimat, klimacik też jest, polecam. Jak ty tyle miałeś killsów? No gram sobie, ale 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 średnio mi poszło. No. No i tak to wygląda, no. Kończymy. Trzymaj się. No, może go zapytam <laughs> o subskrypcję mojego marnego kanału, na którym jest wszystko i nic, taki śmietnik trochę. Mm. Mój kanał. Ej, zapraszam cię na mój... To się kameruje. To się kameruje. <laughs> No i co? Son. Mam parę filmików. Filmików z combat. Niektórych. Na niektórych dobrze idzie. No nic, no. Co tu z... Co takie uniczki robisz? Dobra, trzymaj się. Dzięki za grę. Dzięki za grę. Trzymaj się. Dzięki za grę.